W listopadzie oddział rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża wspólnie z kołami PCK w placówkach oświatowych przeprowadził akcję profilaktyczną Radosny Uśmiech, Radosna Przyszłość. W przedsięwzięciu tym wzięły udział dzieci ze szkół podstawowych i przedszkoli z terenu gminy Kozienice. Celem tych działań było zwrócenie poprzez zabawę uwagi najmłodszych na higienę jamy ustnej. Poszczególne spotkania odbywały się w placówkach oświatowych. My z kamerą gościliśmy 18 listopada w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Kozienicach. Uczestników powitała dyrektor placówki Anna Grzesik, a następnie oddała głos nauczycielkom. Podczas spotkania dzieci z klas 03 obejrzały film edukacyjny i poznały najważniejsze zasady dbania o higienę jamy ustnej. Dowiedziały się, które produkty sprzyjają zdrowym zębom, a które mogą im szkodzić. Uczniowie mieli także okazję poćwiczyć prawidłowe mycie zębów na specjalnych modelach szczęki. Kolejnym etapem było praktyczne usuwanie bakterii na przygotowanych kartkach, a następnie wykonywanie własnych papierowych modeli szczęki, co wywołało mnóstwo uśmiechów i radości. Na zakończenie każdy uczestnik otrzymał drobny upominek, szczoteczkę do zębów oraz kolorową przypinkę. Podobne zajęcia i pogadanki zostały przeprowadzone także w pozostałych placówkach oświatowych na terenie gminy. Radosny Uśmiech to cykliczna akcja profilaktyczna Polskiego Czerwonego Krzyża. Dzięki niej najmłodsi uczą się, że o zęby trzeba dbać w każdym wieku, a piękny uśmiech to zdrowy uśmiech.